Jeżeli ktokolwiek się ośmieli.
Ja tak sobie stanę tutaj i się
To przez rodziców. Rodzice też zostaną zesłani.
Dzień dobry. Czy możemy zacząć? Szanowni Państwo, witam serdecznie na briefingu prasowym Polski 2050 Szymona Hołowni. To briefing poświęcony ustawie dotyczącej komisji weryfikacyjnej. Jest z nami lider ugrupowania Szymon Hołownia oraz nasze koło parlamentarne. Bardzo proszę lidera o wypowiedź.
Drodzy Państwo, to nie będzie konferencja prasowa, to będzie w istocie briefing, bo będziemy mówić bardzo krótko. Ustawa o komisji weryfikacyjnej, która w zamierzeniu jej autorów, przynajmniej tak twierdzą, ma oczyścić Polskę i polskie życie publiczne z rosyjskiej agentury, to najgłupsza ustawa w historii tego Sejmu w ciągu ostatnich kilkunastu albo nawet kilkudziesięciu lat. A konkurencja, jak Państwo dobrze wiecie, w tej dziedzinie, w tej materii była bardzo poważna i bardzo gorąca. To najgłupsza ustawa, ponieważ kompletnie zaprzecza idei, która leżała u jej podstaw. Czy trzeba oczyścić Polskę z rosyjskich wpływów i życie publiczne z rosyjskich wpływów? Oczywiście, że trzeba. Oczywiście, że trzeba. Nie ma prawa powtórzyć się więcej sytuacja z panem Tomaszem L., wciąganym do największych tajemnic państwowych przez pana Macierewicza. Trzeba wyjaśnić, kto za tym stoi, że do tego w ogóle doszło. Trzeba wyjaśnić do spodu aferę mailową, która nie została wyjaśniona. Ile jeszcze będziemy czekać, aż każdego dnia będą docierały do nas poufne maile premiera i jego ministrów? Ile jeszcze państwo polskie będzie bezradne wobec tak oczywistej i bezczelnej działalności rosyjskiej i białoruskiej agentury? Ile jeszcze czasu będziemy czekać i ile jeszcze czasu będzie to gorący kartofel przerzucany przez niektóre siły polityczne na wyjaśnienie afery taśmowej, która miała potencjał wysadzenia w powietrze całego systemu politycznego w Polsce? Trzeba rozwiązywać realne problemy. Na pewno nie rozwiąże ich ta ustawa, która łamie, na szybko licząc, nasi eksperci to dzisiaj przejrzeli, 8 artykułów polskiej konstytucji. W tym ten mówiący o trójpodziale władzy, czy choćby ten 42 mówiący wyraźnie, że nie wolno w państwie prawa, jakim jest Rzeczpospolita Polska, pociągać kogoś do odpowiedzialności karnej za rzeczy, które są dozwolone, które są legalne. Ta ustawa natomiast Zamierza karać ludzi za to, co zrobili w świetle prawa. Nie za niecne uczynki, tylko za coś, co było dozwolone. Ona, wchodząc w kompetencje Trybunału Stanu, chce pozbawiać ludzi możliwości uczestniczenia w życiu publicznym, bo czymże innym jest stwierdzenie, że te osoby będą pozbawiane dostępu do stanowisk, w których obraca się groszem publicznym, w którym zarządza się pieniędzmi publicznymi. To oznacza w praktyce wszystkie stanowiska albo większość stanowisk politycznych. Ta ustawa tworzy sąd kapturowy, czy ten kikut ustawy, ta parodia ustawy, tworzy sąd kapturowy skrajnie niekonstytucyjny, który ma zapewnić spektakl polityczny Prawu i Sprawiedliwości w nadchodzących przed wyborami miesiącach i doprowadzić do wyeliminowania tych na ostatniej prostej, którzy dla Prawa i Sprawiedliwości będą zbyt niebezpieczną konkurencją. I nie mówię tu tylko o tych, na których wprost patrzą w tym, kiedy mowa o tej ustawie oczy, a więc na niektórych choćby polityków Platformy Obywatelskiej. To tak samo dotyczy naszego ugrupowania, tak samo dotyczy Polskiego Stronnictwa Ludowego, tak samo dotyczy Lewicy, tak samo dotyczy wszystkich sił demokratycznych, a szczerze mówiąc, gdyby Zjednoczona Prawica rzeczywiście chciała wziąć się za szukanie ruskiej agentury, to i w swoich szeregach miałaby nieprawdopodobnie pewnie dużo pracy i przynajmniej dużo weryfikowania i sprawdzania, jeżeli chciałaby poważnie te mechanizmy zastosować. Drodzy Państwo, tak poważne rzeczy, jak kwestia współpracy z przeciwnikiem, a nawet państwem, które jest nam wrogie, nie może być przedmiotem tak bezczelnej, tępej i głupiej politycznej rozgrywki toczonej tutaj w tym gmachu. To musi być rzecz dla profesjonalistów. Jeżeli mamy do czynienia z bardzo poważnym schorzeniem, a mamy z nim do czynienia, bo rosyjskie wpływy w Polsce najprawdopodobniej są mocno rozbudowane, to musimy wezwać specjalistów bezstronnych i kompetentnych. Dlatego Polska 2050 po zmianie władzy doprowadzi do powołania specjalnego zespołu prokuratorów, którzy sprawy współpracy jakiejkolwiek instytucji publicznej, czy jakiejkolwiek osoby publicznej i niepublicznej z Rosją wyjaśnią w trybie, który jest przewidziany przepisami prawa. To oczywiste chyba po tym, co powiedziałem, jaka jest nasza opinia o tej ustawie i jakie stanowisko również przedstawiciele naszego koła parlamentarnego w stosunku do niej zajmą. Na koniec powtórzę raz jeszcze. Na 8-10 miesięcy przed końcem swojej kadencji ten Sejm sięgnął dna. To jest dno demokracji, to jest dno myślenia o tym, jak państwo powinno być zarządzane i chronione. To jest dno i dlatego tę kadencję trzeba jak najszybciej przenieść do historii i z tymi, którzy myślą o Polsce tak, jak powinno się dzisiaj o niej myśleć, zakładać nowy Sejm, budować nową kadencję, robić nowe otwarcie, przeprowadzić tam tych, którzy nigdy w życiu nie dopuszczą do tego, że taki druk w ogóle w Sejmie się pojawi.
Powtórzę raz jeszcze, bo chcę, żeby to wybrzmiało. To naprawdę najgłupsza ustawa, jaką ten Sejm widział w swojej 30-letniej historii. Dziękuję Państwu bardzo. Jeżeli macie, koledzy, koleżanki, coś do dodania, to bardzo proszę.
Ta komisja ma być powołana na wzór tej komisji, która się zajmowała procesami prywatyzacji w Warszawie.
Nie ma?
I wtedy też były olbrzymie opory. Natomiast chodziło właśnie o to, żeby sprawę wyjaśnić, a nie upolityczniać. Dlaczego państwo jesteście przeciwni temu, jeśli ta komisja ma się zająć całym okresem, również łącznie z rządami obecnymi, 7 latami rządów?
Wyjaśniam. Wyjaśniam. To bardzo dobrze. Jeżeli mówimy, już chętnie wyjaśnię. Mówimy, czy mówi tamta strona, będziemy wyjaśniać również czas naszych rządów.
Chodzi o strony, panie przewodniczący.
Moment. Nie, chodzi o strony, dlatego że istotą demokracji parlamentarnej, jak dobrze pani wie, nie jest poszukiwanie ewangelicznego dobra, prawdy i piękna, tylko spór między stronami sporu politycznego, ucieranie się racji. W tym projekcie ustawy, o którym tutaj mówimy, rządząca większość zagwarantowała sobie wszystkie miejsca w tej komisji, która ma być powołana. A więc jeżeli mówi pani świetnie, że zbadają swoją sprawę, to mówię sami powołując się na sędziów w tej sprawie. To skrajna nieuczciwość. W tej ustawie nie ma śladu ochoty na to, żeby była bezstronna ta komisja. Nie ma śladu na to, że jest ochota na zaproszenie sił innych niż swoja własna do tego, żeby osądzić rzeczy. Natomiast mówimy jeszcze, i proszę teraz odeprzeć ten zarzut, on jest naprawdę poważny. Mam nadzieję, że nawet jeżeli jakimś cudem ta ustawa przejdzie przez parlament, to prezydent da temu wyraz. Ta ustawa łamie 8 artykułów polskiej konstytucji. Jak przejść obok tego do porządku dziennego? Chce mi pani powiedzieć, że może być dobro, które rodzi się ze zła? Że złe drzewo może dać dobre owoce? Bo ja naprawdę szczerze w to wątpię. To nie jest mechanizm do wyjaśnienia czegokolwiek, to jest mechanizm do prostej, ordynarnej, czytelnej dla każdego gry wyborczej, która będzie transmitowana 24 godziny na dobę w telewizji z odpowiednim komentarzem. O nic więcej tu nie chodzi.
A czy pamięta pan przewodniczący dwie kadencje Platformy Obywatelskiej po półtora roku rządów PiS? Czy pamięta pan, jakie komisje wtedy powstały? Bo powstały takie dwie, które były bardzo głośne.
A na pewno interesuje pani się polityką, więc wie, że ja w polityce jestem od 3 lat.
Komisje śledcze. Ale czy, no,
Jestem również w proteście przeciwko temu, jak ta polityka wyglądała do tej pory.
ja rozumiem, ale były dwie bardzo...
I jeżeli pyta mnie pani, czy Platforma zrobiła coś źle, nie wiem, być może zrobiła coś źle, nie interesowało mnie to w tamtym etapie, byłem zajęty innymi rzeczami. Mnie interesuje to, co dzisiaj ma być zrobione w polskim Sejmie. Ja chętnie rozpocznę z panią razem z kolegami i koleżankami twardy historyczny spór o to, ile błędów popełniła Platforma, PSL i inni, którzy w tym Sejmie byli.
Ja nie chciałabym toczyć z panem przewodniczącym sporów, ja po prostu
Ale ja Ale ja szczerze odpowiadam, dziś dla mnie podstawową wartość i wagę ma to, co będziemy dzisiaj tutaj robić w tym Sejmie. Za to odpowiadam, za to tłumaczę się przed naszymi wyborcami i o tym chciałbym rozmawiać, a nie o tworzeniu kolejnego politycznego IPN-u i wpisywanie się w dyskusję, kto bardziej zgrzeszył, PiS czy Platforma, Platforma czy PiS, w którym momencie. To jest ten moment i tu trzeba działać.
To ja może przypomnę panu
Czy są
Ja bardzo z
przewodniczącemu, że to były
jeszcze inne pytania?
największą radością
dwie komisje. Mogę przypomnieć, jeżeli pan... Ale czy mogę przypomnieć?
umówię się z panią za chwilę. Może pani w prywatnej rozmowie?
Dwie komisje, które działały przez dwie kadencje Sejmu.
Z największą radością. Jak pani pewnie się domyśla, są tu inni koleżanki i koledzy, którzy chcieliby też skorzystać z okazji rozmowy.
Warto pamiętać, jak wyglądała historia, prawda?
Wspaniale. Chętnie przyjmę od pani tę lekcję w czasie prywatnej rozmowy chwilę po zakończeniu konferencji.
No ale pan przewodniczący sam mnie do tej dysputy zaprosił.
Z przyjemnością poświęcę na nią czas.
Dziękuję bardzo.
Czy są jeszcze jakieś inne pytania? Czy ktoś z Państwa ma inne pytania?
Panie Przewodniczący, w tej komisji mają zasiadać również politycy czy przedstawiciele opozycji. Już słychać głosy i z Lewicy, i z Platformy Obywatelskiej, że oni nie chcą tam swoich przedstawicieli, no bo właśnie to wszystko, o czym pan wspomniał. Czy Polska 2050 będzie miała tam przedstawicieli, czy pana zdaniem PSL będzie miał tam przedstawicieli?
Za PSL to proponowałbym, nic mi nie wiadomo, że miałbym objąć tam jakieś decyzyjne funkcje, natomiast my nie będziemy brali w tym udziału. Chcę to bardzo wyraźnie podkreślić, to jest cyrk, a nie komisja, to jest cyrk polityczny, a nie szukanie prawdy, to jest odrażające od strony prawnej, co tam zostało napisane. Nie ma żadnego uzasadnienia i żadnego wytłumaczenia, gdybyśmy choćby palcem chcieli się do tego dotknąć. To nie jest kwestia naszej sympatii czy braku sympatii do tego czy innego ugrupowania. Tak jak powiedziałem, kwestię ruskiej agentury w Polsce trzeba wyjaśnić do spodu i wypalić ją żywym ogniem. Po prostu żywym ogniem do spodu. Natomiast to jest cyrk, a nie ustawa. Nie możemy brać udziału w cyrku, nie na to się umawialiśmy.
Czy pytania polityczne woli pan teraz, czy za chwilę?
Ja pytania polityczne kocham, ale jeżeli ma pani też jakieś inne, to chętnie, bo jestem...
Śmiało.
Ale nie, proszę pytać politycznie, bo to jesteśmy na politycznej konferencji.
Czy jest pan blisko porozumienia z Platformą Obywatelską w sprawie jednej listy, czy nie?
Nie.
A z PSL-em?
Nie.
Jakie będą priorytety, jaka strategia Polski 2050 po nowym roku? No bo mniej więcej od Trzech Króli zaczyna się sezon. Czy macie już jakieś plany?
Znaczy mamy rozmowy, które się toczą bardzo intensywne ze wszystkimi środowiskami po tej demokratycznej stronie, natomiast decyzje jeszcze nie zapadły. Jeżeli pyta mnie pani, kiedy będziemy mieli pierwsze owoce tego, to ja obstawiam zdecydowanie pierwszą część pierwszego kwartału przyszłego roku. To się musi wydarzyć na początku przyszłego roku i pewnie się wydarzy. Natomiast wszyscy są dzisiaj w rozmowach. Jeżeli ktoś mówi, że jakieś decyzje zostały podjęte, to kłamie. Te rozmowy się toczą, są dobre, to prawda, ze wszystkimi. I to mówię zupełnie szczerze, ale im przyświeca jeden cel. Jak sprawić, żeby zwyciężyć, a nie chwalebnie przegrać? I jak sprawić, żeby to zwycięstwo dawało rzeczywiście ludziom nadzieję na lepsze życie, a nie tylko politykom, którzy chcieliby tak czy inaczej umościć się w Sejmie. My jesteśmy pierwsi, którzy będą się samoograniczać, jeśli będzie trzeba, Żeby tylko doprowadzić ten wspólny cel. My mamy oczywiście swoje cele, na których jesteśmy przywiązani w ramach tego wspólnego celu zrealizować. Tu będziemy skrajnie odpowiedzialni. Natomiast to się, myślę, przed świętami nie wydarzy. Obstawiam początek przyszłego roku.
Jasne, panie przewodniczący, to ja pytam o plan pod tytułem Polska 2050 idzie sama albo w jakiejś mniejszej koalicji, nie na jednej liście. Jakie są cztery rzeczy, na które chcecie położyć nacisk, które będą najważniejsze w waszej kampanii wyborczej i które będziecie chcieli podkreślić? No bo rozumiem, że plan na kampanię to jest taki sam, no spotykać się z ludźmi i dużo mówić o tym, że jesteście fajni.
No bo jesteśmy, jak tu ukrywać prawdę? Trzeba powiedzieć sobie zupełnie jasno, że absolutnym priorytetem dzisiaj, wszyscy to widzimy, powinny być kwestie związane z tym, co określiliśmy na konwencji Zielona Niepodległa jako naszą zieloną przyszłość, naszą zieloną niepodległość. A więc my będziemy bardzo mocno koncentrować się na kwestiach rewolucji energetycznej, którą musimy przejść w sprawiedliwy sposób, obniżeniu rachunków Polaków za źródła energii, bezpieczeństwie Polski, jeżeli chodzi o energię, a to wymaga przebudowania całego systemu energetycznego i współpracy też z naszymi partnerami za granicą, mówię tu o Unii Europejskiej, więc to jest absolutny priorytet. To znaczy my nie przeżyjemy następnej zimy, niezależnie od tego, kto będzie Polską rządził, jeżeli będą takie rachunki, jak są, przy takich mocach państwa, które jest. To trzeba załatwić w pierwszej kolejności. To nie było załatwione ani przez PiS, ani przez Platformę. To trzeba wreszcie zrobić. I my będziemy gwarantem tego, że to zostanie zrobione. Natomiast druga rzecz to przywrócenie ładu gospodarczego, przywrócenie przejrzystości finansów publicznych, przywrócenie ludziom świadomości, że te pieniądze, które zarabiają, są przez państwo uczciwie wydawane i że nie będziemy mieli kolejnego Glapińskiego, hiperinflacji, stagflacji, recesji i tego wszystkiego, co dzisiaj trapi Polaków. My jesteśmy ugrupowaniem, to trzecia rzecz, na którą będziemy mocno kłaść nacisk, które uważa, że po 30 latach w Polsce Polakom i Polkom należą się wreszcie porządne usługi publiczne. A więc będziemy mówić jasno i mamy na to plan, bo żeśmy go pokazali, jak zreformować polską szkołę, żeby mieć płynny angielski po podstawówce, a nie znajomość tylko i wyłącznie dzieł tego czy innego kardynała, jak sprawić, żeby pociąg dojeżdżał do każdego miasta powyżej 10 tysięcy mieszkańców, jak sprawić, żeby do lekarza czekało się na wizytę przed śmiercią, a nie zapisywało się na nią po śmierci, jak to często ma miejsce w dzisiejszym systemie. To się ludziom po prostu po 30 latach należy. I chcemy im to pokazać, dowieść, że potrafimy to zrobić, bo pracowaliśmy nad tym 3 lata i pokazujemy to przy okazji kolejnych naszych konwencji programowych, naszych spotkań programowych. To są te rzeczy, na których chcielibyśmy się spotkać. A jak pyta mnie pani na koniec już o mój osobisty cel, to on jest trochę z poziomu meta, taki, z którym szedłem do wyborów prezydenckich. Ja bym chciał, żeby obniżył się ton, który w polskiej debacie publicznej funkcjonuje, żeby ludziom zrobić w Polsce więcej miejsca, żeby mieli więcej przestrzeni, żeby mogli odzyskać poczucie, że to państwo jest ich, a nie jakiejś politycznej kasty, która przesuwa sobie figury na szachownicy nad ich głowami, zmieniając się co 4 kadencje. Ja wiem, idealizm, można powiedzieć, w tym budynku to już w ogóle...
Nie, po prostu bardzo dużo razy już to słyszałam.
Ja wiem, ja też wiele razy to słyszałem, ale strasznie mnie korci, żeby to wreszcie zrobić, po tym jak tyle razy to słyszałem.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Ja mam pytanie. Panie Przewodniczący, niedawno Fundacja Stocznia razem z obywatelami przeprowadzili panel obywatelski dotyczący ubóstwa energetycznego. I jednym z postulatów obywatelek, obywateli było między innymi powołanie na terenie gmin spółdzielni energetycznych, gdzie ludzie w końcu mogliby w ramach prosumenckości, w ramach małych wspólnot, w przeciwieństwie do monopolu państwa, produkować energię i troszczyć się również o najuboższych ludzi, aby wymieniać się między sobą nadwyżkami, aby dawać ludziom mieszkania, które są w stanie utrzymać i tak dalej.
Tak jest.
Czy znacie Państwo wyniki tego panelu obywatelskiego i czy wygrywając wybory w jakiejkolwiek formacji i grupie, weźmiecie ten głos i zrobicie z niego prawdę?
A będzie pan uprzejmy się przedstawić, bo nie znamy się.
A nazywam się Łukasz Stanek, reprezentuję Ruch Solidarności Klimatycznej.
Na pewno koledzy z Ruchu Solidarności Klimatycznej wspomnieli panu, że wypowiadałem się do ich kamery. Spotkałem się z nimi na zakończeniu panelu, o którym pan mówił, i im osobiście, przedstawicielom pana ruchu, udzieliłem odpowiedzi w tej sprawie. Ona jest wiążąca dla nas. Nie możemy nie zgodzić się z czymś, co jest w naszym programie. Oczywiście, że energetyka rozproszona, wspieranie spółdzielczości, klastrów, to jest oś naszego programu. Tylko taka energetyka będzie sprawiedliwa i bezpieczna. My jesteśmy głęboko przekonani co do tego, że ta właśnie droga jest jedyną przyszłością, jaką w Polsce można zastosować, oczywiście zgadzając się też z innymi postulatami obywateli i obywatelek, a więc OZE, a więc sprawiedliwość społeczna zamiast komunizmu w dostępie do świadczeń związanych z energią. Natomiast energetyka rozproszona, spółdzielczość energetyczna, klastry, to jest wszystko, co będziemy się starali wprowadzić jak najszybciej się da, mocno wspierając w tym samorządy. Proszę zobaczyć nasz program, moją konferencję sprzed paru miesięcy. Mówimy wyraźnie, samorządy samowystarczalne energetycznie, a więc tworzące również formy spółdzielczości. Bloki, wspólnoty mieszkaniowe, które zawiązują tego typu organizmy. Tylko tak możemy dokonać tej rewolucji. To jest jeden z jej fundamentów. Proszę być o to spokojnym, to jest nasz postulat.
Mam nadzieję, bo dziecko mi się rodzi, a wygląda na to, że skończy mi się planeta do życia.
Gratuluję, ja mam jedno 10-miesięczne, a drugie 5-letnie i doskonale wiem, jaką odpowiedzialność obaj nosimy i nie tylko my przecież, prawda? Dziękujemy Państwu bardzo.